Dlatego, że zawsze obserwuję, że ten sygnał potrzebuje chwilę, żeby dotrzeć do internetu, że ja tu jestem, więc dobrze, żeby była chwila takiego small talku. Będą pewne zmiany, jeżeli chodzi o kanały. Nie będę na ich wszystkich nadawała. Cześć Weronika, cześć Ania. Czyli powstanie nowy jeszcze kanał. Zaraz powiem może o tym. Myślę. Dzisiaj taki temat, myśl, emocja, działanie, o właściwej kolejności, które decydują o tym, czy robimy, czy nie robimy i co zrobić, żeby zacząć robić, jak się nie robi. Natomiast zmiany, które przed nami, bo już odpalam TikToka, zmiany, które przed nami. Ten kanał, który patrzę teraz na Instagrama właśnie. Kanał na Instagramie będzie dedykowany, ten właśnie, będzie dedykowany typowo budowaniu wolności geograficznej, typowo budowaniu biznesu online, więc dzień dobry TikToku, więc te treści, które teraz, czyli będę robiła live równolegle na YouTubie i na TikToku, te same rozwojowe, a na Instagramie osobne, bo na Instagramie będę nadawała z innym moim kanałem, czyli połączę TikToka z Instagramem, TikToka z YouTube'em innym i Instagrama z kanałem innym, ze względu na to, że tutaj na Instagramie chcę ukierunkować treści typowo na narzędzia, wiedzę i rzeczy, które są związane z budowaniem biznesu online, dlatego że to, co mnie fascynuje absolutnie, to to, że network marketing faktycznie daje taki lifestyle, a nie inny i jak widzę, jak dużo błędów się robi w tym, dlaczego i rozumiem, dlaczego ludzie nie zarabiają, to po prostu chcę ten kanał ukierunkować, ale to będę zapowiadała na relacjach, a dzisiaj skupiam się już na temacie, czyli na relacjach zobacz, jaki będzie, o której live, na którym kanale, bo będzie trochę delikatnych zmian. Natomiast dzisiaj temat, który jest mocno uniwersalny z punktu widzenia czy to celu zarobkowego, czy to celu rozwojowego, myśl, emocja, działanie, czyli w jakiej kolejności trzeba o co zadbać, żeby mieć efekty. Tak naprawdę my bardzo często chcemy się, i ja też często mówię o tym, skup się na działaniu, skup się na działaniu, skup się na działaniu. Natomiast fakt jest taki, że bardzo często przed działaniem nas blokują myśli, tak? Czyli myśli, dziękuję. Czyli myśli, a myśli nas blokują przed działaniem z prostego powodu, z tego powodu, że to one nam włączają te wszystkie takie nasze demony pod tytułem nie rób tego, wyśmieją cię, to głupi pomysł, albo i tak nie dasz rady, albo od jutra, albo nie dzisiaj, albo coś tam. To myśl włącza emocje, a emocja później hamuje przed działaniem albo mobilizuje. Dzień dobry, cześć, cześć. Hamuje przed działaniem albo mobilizuje, nie? Nie da się odwrócić tego, chyba że wyłączysz emocje. Czyli to, czego często Cię tutaj uczę i to, co często, często mówię, to W momencie, później będę odpowiadała na komentarze, dobra, bo słyszę, widzę pytania w trakcie, ale to nic nie powiem sensownego, jak będę się skupiała teraz na komentarzach. To, co ja często, często o tym mówię, skup się na działaniu, skup się na działaniu i przestań rozkminiać, nie? Czyli nie, wyłącz się, przestań zadawać sobie pytanie, co ludzie powiedzą, co ludzie pomyślą, co ja czuję, czy mi się chce, czy mi się nie chce i tak dalej. Czyli tak naprawdę moje namawianie Ciebie jest do tego, że jak się skupisz na działaniu bez myślenia o emocjach, a po prostu skupisz się na działaniu, no to będziesz mieć fajne efekty. No i tak jest. Natomiast w momencie, w którym nie umiesz wyłączyć sobie tych pytań do siebie, bo ja pracuję z wieloma osobami, które tak rozkminiają, po prostu miliard pytań tam jest w sobie do siebie, to trzeba mieć świadomość tego, że pytania, które sobie zadajemy, że myśli, które sobie włączamy, będą nam sabotowały emocje, czyli będą nam albo wzmacniały emocje działania, albo będą wzmacniały emocje niedziałania, stania w miejscu, nierobienia, nieodważania się, niewychodzenie poza strefę komfortu i tak dalej, nie? I to jest takie bardzo, ale to bardzo ważne, że jak chcesz ruszyć z miejsca, z tego miejsca, w którym tutaj dzisiaj jesteś, żeby mieć życie bardziej, to musisz nauczyć się obserwować swoje myśli, bo jak nie nauczysz się obserwować swoich myśli, to nie nauczysz się ich wyłączać albo nie nauczysz się ich zmieniać. Musisz się nauczyć je wyłączać albo musisz się nauczyć je zmieniać. Z prostego powodu. Taki banalny przykład. Mówi się o tym, ja teraz mam kanał, zresztą jest i na TikToku, na YouTube jeszcze nie ma, ale jest na TikToku i na Instagramie mój nowy kanał In Shape by Dominika Matczak, czyli kanał, na którym dzielę się moją drogą do mojej wymarzonej wagi, w sensie tkanki tłuszczowej, bo tam mnie bardziej zależy na poziomie tkanki tłuszczowej niż na określonym, niż na samej wadze. I jedną z takich rzeczy, którą tam uczę i gdzie tam dodaję treści, jest to, że zacznij siebie obserwować, musisz siebie obserwować, musisz się nauczyć siebie. Jedną z rzeczy, którą tam też mówię dzisiaj, będzie taka rolka o tym, że picie wody jest niezbędne do tego, żeby schudnąć. Kropka. Picie wody. I teraz, jak rozmawiam z różnymi osobami, ale woda, ale taka czysta, ale niedobra, ale nie lubię albo coś. I to jest jeden z takich prostych przykładów. Jeżeli wiesz, że woda ci służy, bo dzięki wodzie czujesz się lepiej, wyglądasz lepiej, działasz lepiej, chudniesz albo nie tyjesz, albo cokolwiek, że woda jest jakby fundamentem zdrowia, życia i w ogóle, ale nie umiesz jej pić, bo nikt cię nie nauczył i sama się nie nauczyłeś, to pierwszy krok, jak chcesz się nauczyć wody pić, to musisz sobie, jak ją pijesz, zadać pytanie, co ci tam w głowie siedzi, nie? I na przykład jest niedobra, nie? Bo ten, no ale dobra, no to niedobra, no to co to znaczy, że niedobra? Co mi tak naprawdę w niej nie smakuje? No, że taka bez smaku, no to co mogę zrobić, jak taka bez smaku? No mogę dodać sobie plasterek jabłka, albo mogę dodać sobie odrobinę cytryny, Albo imbiru, albo coś i wtedy będzie miała smak. Czy wtedy będzie już dobra? No będzie dobra. Rozumiecie? I chodzi o to, żeby zadając sobie pytanie, co mi w głowie siedzi, znaleźć sobie rozwiązanie na myśl niedobra, żeby moja myśl niedobra przeszła w jest okej, może nie pała miłością, ale jest okej, czyli mój organizm ma szansę się przyzwyczaić i dzięki temu inaczej po nią sięgam, bo mam rozwiązanie. Nie skupiam się na tym ojej, ojej, ale niedobra, ojej, ojej, ale nie taka, nie siaka, nie owaka, tylko skupiam się na tym, no to dobra, no to teraz ja muszę coś zrobić, żeby moja myśl, jak sięgam po wodę, nie była niedobra, tylko była fajna z imbirem lubię, nie? Albo fajna, z jabłkiem lubię, albo ha, może nie kocham, ale wiem, że mi służy, to piję, nie? I dopiero wtedy sięgać do działania. I to dotyczy wszystkiego. To dotyczy zmuszenia się do tego, żeby robić rzeczy właściwe, właściwe w biznesie, w życiu, w związkach, w dowolnych rzeczach, nie? W dowolnych rzeczach. Czyli konstrukt zawsze taki, myśl będzie generowała Twoją emocję. Twoja emocja będzie Ci generowała albo działanie, albo brak działania. Czyli jakby wszystko jest działaniem, nie? Czyli brak działania też jest działaniem, tak? Ja czasem jak ktoś mnie pyta, ja czasem się śmieję, jak mam taki moment, że robię nic, to ja nigdy nie mówię, ja nic nie robię, tylko ja mówię, robię nic. Co teraz robisz? Robię teraz nic. <laughs> Zawsze coś robimy, nie? I w momencie, w którym chcemy, żeby nasze działanie nam służyło, może w ten sposób, bo zawsze działamy, nie? Bo jak nie działamy, to też działamy, czyli nic nie robimy, to też jest forma działania. Czyli jak chcemy, żeby to, co robimy, służyło naszym celom, czyli pchało nas na naszą drogę wytyczoną do tego naszego życia bardziej, do tego wymarzonego miejsca, no to musimy zadbać o to, żeby myśli nie generowały nam destrukcyjnych emocji, tylko generowały nam fajne emocje, żeby myśli nam nie sabotowały tego wszystkiego. Zadbaj o myśli. Myśli to jest tak naprawdę klucz do manifestowania dobrego, do działania dobrego, do wszystkiego, nie? Myślami jesteśmy w stanie zarządzić absolutnie całym naszym światem, natomiast już zarządzić myślami, czyli myśli zarządzają naszym światem, ale zarządzić myślami nie jest tak łatwo, jak mamy swoje nawyki, nie? Jak mamy swoje złe nawyki. I to, do czego dzisiaj taki podpowiedź i rozwiązanie, jak możesz zarządzić swoimi myślami, to jest właśnie to, co powiedziałam na przykładzie wody, ale powiem Ci to w kilku punktach. Czyli po pierwsze zacznij obserwować swoje myśli, tak? Możesz sobie wziąć jakiś zeszyt, możesz sobie notować, czyli w tych sytuacjach, w których coś Ci nie sprzyja, coś chcesz zmienić, coś masz wzięte na tapet takiego, że chcesz to zmodyfikować, no to obserwuj tą myśl, jaka Ci myśl przychodzi, na przykład nie chce mi się, albo boję się, albo niedobre, albo takie siakie, nie dam rady, Co tam jest. Czy jak to zaobserwujesz, to przejdź sobie 10-stopniowy, możesz sobie przejść 10-stopniowy na sposób na zmianę przekonań, który nadawałam w zeszły piątek, na wszystkich kanałach on już jest. Nie? Na TikToku nie jest jako w piątek, ale jest opisany. Chyba wczoraj nawet, albo przedwczoraj to dodawałam, nieważne. 10-stopniowy system do zmiany przekonań, nie? W zasadzie jak to jest przekonanie, a jak to jest po prostu myśl, to naucz się je wyłączać albo włączać inne, tak? Czyli obserwacja jako krok pierwszy, później decyzja do tego, co z tym dalej robię i działanie. Do tego też jest taka bardzo cudowna metoda, którą uwielbiam, którą Ci też teraz jeszcze powiem. To jest metoda trzech świateł, którą uczę zresztą w różnych kontekstach, bo ona jest mocno uniwersalna i fantastycznie działa. I metoda trzech świateł jest do zastosowania bardzo w tej sytuacji, czyli po to, żeby zaobserwować swoje myśli i zmienić emocje z tym związane, zmienić myśl z tym związaną, po to, żeby zmienić emocje, żeby zmienić działanie. Wyobraź sobie światła. Jak jesteś na ulicy i stoisz na skrzyżowaniu albo jedziesz w stronę skrzyżowania, są światła. Nie? To jest uniwersalne w każdym kraju. W Portugalii też jest i w Polsce jest i wszędzie jest. Nie byłam jeszcze w kraju, w którym by nie było świateł. Czasem są większe, mniejsze, różne, ale są światła. Jakby międzynarodowe prawo. I u góry jest czerwone, na środku jest pomarańczowe, na dole jest zielone. Okay? I jak chcesz wykorzystać tą metodę, ta metoda polega na tym, że jak zaobserwujesz jakąś myśl albo jakąś emocję, coś się nieciekawego dzieje z tobą, coś, co chcesz zaobserwować, przemyśleć, zobaczyć, to włączasz sobie tak jakby hamulec, jakby czerwone światło się przed tobą zaświeciło. I wtedy robisz sobie stop klatkę i mówisz, okej, no to co to za myśl, nie? To co ja sobie teraz myślę, albo co mi narasta za emocja taka, nie? Co się teraz dzieje? To jest ten moment obserwacji. Pomarańczowe światło to jest zastanawianie się nad opcjami, jakie mam teraz do wyboru. Co mogę z tym zrobić? Mogę przestać o tym myśleć, mogę myśleć o czymś innym, mogę popodskakiwać 10 razy po to, żeby zmienić emocje, mogę co? Nie? Czyli wybierasz sobie różne formy działania. Czasem po prostu przekierowanie pod tytułem dzwonię do kogoś, zajmuję się rozmową z kimś, to już jest jakby wyciszenie czegoś, nie? Czyli pomarańczowe to jest zastanowienie się, co ja mogę zrobić w danej sytuacji, jakie mam opcje. A zielone to jest jakbyśmy wciskali ten gaz, to po prostu to robię, to wdrażam. Nie? To jest metoda, która fajnie działa przy negatywnych emocjach w takim rozumieniu, że jak wiem i obserwuję, że nie wiem, zaczyna mnie coś we mnie narastać negatywnego, to Wtedy obserwuję siebie, nie? Na zasadzie, okej, co mnie zdenerwowało w tej sytuacji? Albo on, ona powiedzieli to, to i to, albo on, ona zrobili to, to i to. Nie? Okej. I co ja teraz mogę z tym zrobić? Mogę odpyskować, mogę zachować się agresywnie, mogę zachować się ulegle, mogę zachować się asertywnie, mogę nic nie zrobić, mogę wyjść bez słowa, mogę różne rzeczy, nie? No i która metoda przybliży mnie, czyli która metoda da mi efekt taki, który chcę. Czyli a co chcę? Na przykład z tą osobą chcę mieć dobre relacje, chcę sobie wyjaśnić pewne tematy i chcę, żebyśmy żyli w harmonii. Albo w tej sytuacji szkoda mi czasu na marnowanie, nie chcę eskalować, nie wiem, nie chcę eskalować konfliktu, nie chcę coś tam. Czyli metoda trzech świateł, ona daje Ci tą przestrzeń, że zrób stop klatkę, nie działaj po prostu tak na zasadzie szybko, szybko, szybko już teraz. Zrób stop klatkę w danym momencie, zastanów się, usłysz, co myślisz, usłysz, co czujesz, zastanów się, co z tym możesz zrobić i dopiero zacznij działać. Ok? No. Okej, zobaczę teraz, jakie mam komentarze, czy coś tam jest. Cześć, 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 cześć. Where are you from? Z Portugalii. Ja jestem z Polski, ale mieszkam w Portugalii, w Algarve. Tak, rozmawiam po angielsku. Fajnie. No takie zaczepki mam na YouTubie, tylko nie mam żadnych pytań. Właśnie dolewam wodę. Napisała Weronika, super, ale Was widzieć fantastycznie. Hej, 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 hej. Hej, hej, czy tu mam jakieś pytania? Meta trzech świateł. Metoda trzech świateł jest świetna, co najważniejsze działa. Tak, Ty ją znasz już od jakiegoś czasu i ją używasz i to jest ekstra. A czy ja tu mam jakieś pytania jeszcze? Niech ja spojrzę. Wiecie, że ja po prostu bez okularów przy tych małych literkach, jak jest ten. Zaakceptowanie swoich cieni jest również mega ważne i warto to robić na bieżąco. Tak, Alina, bardzo, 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 bardzo ważne jest to, co napisałaś. Dobra, czyli poszerzanie świadomości. Jak najbardziej poszerzanie świadomości. Okej, to moi drodzy, wracajcie do tego tak często, jak potrzebujecie, żeby sobie to ugruntować, a to, co jest bardzo ważne, ten live, o którym mówiłam, 10 kroków do zmiany przekonań, on jest bardzo ultra ważny i do wdrożenia pod tym kątem, że nasze przekonania determinują nasze życie, czyli to, czy ruszamy, czy nie ruszamy, czy utykamy, czy nie utykamy, czy osiągniemy, czy nie osiągniemy, czy zbudujemy, czy nie zbudujemy, nie? Wnioskuję po nazwisku, że mam Matczak według... Nie, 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 niestety nie ma mamaty. Nie wiem, niestety, niestety nie ma mamaty. Zbieżność nazwisk. <laughs> Ale szanuję gościa. Okej, ściskam mocno. Opublikuję na relacjach, co